Na wstępie tego odcinka organizuję dla Was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać coś z kolekcji Pixel. Jedyne, co musicie zrobić, aby wziąć udział, to zostawić łapkę do góry pod tym odcinkiem, subskrybować mój kanał, co będzie oczywiście sprawdzane, no i w komentarzu napisać swoją nazwę z Movie Star Planet. A teraz zapraszam do oglądania. Cześć kochani, z tej strony ja, Talix, no i witam Was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. No i w dzisiejszym odcinku będę przechodziła tylko parkury Unknowna. Jak wiecie, Unknown tworzy naprawdę chore te parkury, niektóre są totalnie niemożliwe. Także dzisiaj na pewno będę się mega wkurzała, <laughs> także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Okej, także mamy tutaj właśnie Unknowna, no i wchodzimy, już normalnie się boję, co on tam zrobił ostatnio. E, Dobra, jest sporo tych nowości, także co to jest to pierwsze? Oh my god. No nie ma opcji, że ja mam to przejść, czekajcie, jakby... Co? No chyba nie, nie ma takiej opcji, nie da się tego. To jest coś dla Mikalo chyba. E, Black Hole, um, o co tu chodzi? Oh my gosh, spójrzmy jeszcze sobie na to. O, co? O kurde. Dobra, moi drodzy, także myślę, że w pierwszej kolejności polecimy sobie z tym parkurkiem e, błysk kreatywności. Ocena szalona, także może uda się to przejść, bo to wygląda tak tylko strasznie, a tak naprawdę pewnie nie jest takie trudne. Także dobra, lecimy, chociaż ja jestem totalnym noobem i nie wiem, czy to przejdę. Ale moi drodzy, w ogóle jak widzicie, mam właśnie lamę. Jak widzicie, udało mi się ją dzisiaj zdobyć. Nagrywam ten odcinek we wtorek, a wy go widzicie najprawdopodobniej no w środę, bo zamierzam robić właśnie daily, póki nie chodzimy jeszcze do szkół i przed chwilą zginęłam, jak widzieliście. No i właśnie udało mi się tą alpakę zdobyć, lamę, bo- znaczy, bo alpaka i lama się różnią, to jest akurat lama, ale jest naprawdę przesłodka, wow, wow. Okej, dobra, myślałam, że będzie prościejszy ten parkour, już na wstępie tam zginęłam. Idzie... Aha, okej, nie wiem czemu zginęłam. Lecimy od nowa. Kurde, nie wiem ile w ogóle, czy ja w ogóle jakiś parkour Unknowna przejdę w tym odcinku, ale się trochę pomęczymy na pewno nad tymi parkurami. Powiem wam, że to jest trochę ten fiolet i mi się strasznie zlewa z drabiną i ciągle mi się myli, że mam skakać y, na tą lawę właśnie i dlatego tak ginę i mi się ciągle to myli właśnie. Wow, dobra, udało się, ale się wydarłam. Idziemy sobie tutaj, teraz tu, okej, dobra. Te następnie tutaj, teraz tu, o nie. Dobra, okej. Ale się stresuję, serio, bo zaszłam już dosyć daleko i gdybym teraz zginęła, to mi się wkurzyła, przysięgam. Dobra, o nie. Ale mi się ręce trzęsą, dobra. Tutaj teraz lecimy sobie, nie no, chillera póki co. Ja nie mogę, ile tego jeszcze? Kurde, myślałam, że to jest krótsze. O nie, ej, kryształ by się przydał tak szczerze, bo jestem już dosyć daleko i gdybym miała teraz tak zginąć, to...
O kurde, dobra, ale mi się ręce trzęsą i boję się, że przez to, że mi się tak ręce trzęsą, to zginę. Ja tak zawsze mam, że gdy jestem daleko, to się po prostu stresuję, że zginę. Zwłaszcza na niemożliwych czy tam szalonych parkurach, ale bardziej mam tak na niemożliwych, dobra. A ja jeszcze gadam i gadać i grać w nie, na niemożliwym parkurze to jest naprawdę hardcore. Yy, dobra, póki co nie ginę, nie wiem czemu, ale fajnie w sumie. Okej, żałuję, że to powiedziałam, bo za momencik mogę zginąć właśnie. O nie, dobra. Yy, udało się. Teraz tutaj, tu. Ja mam tam przeskoczyć. Jak, co my tam mamy potem? Dobra, lecimy na ryzyko, nie wiem. Aha, tu w portal trzeba teraz. O nie, please, dobra. Udało się. Yy, a, teraz musimy grawitacją na tą drabinę iść, dobra. Ej, ale czuję taki niepokój totalny na tym parkurze. Ja się boję mega parkurów Unknowna, bo on takie dziwactwa potrafi zrobić, że masakra. Dobra, tu... Co? No chyba nie. Dziękuję, wychodzę z BlockStarPlanet. Eluwina, jestem już trochę przeszłam tego z powrotem, ale się tak wkurzyłam, że musiałam zrobić sobie chwilowo przerwę od tego parkura. No i lecimy sobie znowu, po prostu, o nie mogę, no. Tam byłam za blisko ścianki chyba dotknęłam po prostu i dlatego zginęłam, ale... No, Boże. Byłam blisko prawie, także poprzechodzimy sobie ten parkour jeszcze parę razy, ale nerwicę mam totalną już, także chyba w tym odcinku wychodzi na to, że przejdziemy tylko jakieś dwa niemożliwe parkury Unknowna, bo ja nawet nie umiem takiego czegoś przejść, a to ma ocenę szaloną. Jestem ciekawa, czy... Czy komuś innemu się właśnie na przykład z moich znajomych udało to przejść, zerknijmy sobie. No udało się, czterdzieści sekund wam to zajęło? Co jest? Ej, jakim cudem czterdzieści sekund? Co jest? Jak ja przychodzę, to w trzy minuty nie mogłam tego przejść jeszcze. Bo ja po prostu jestem taka ostrożna, że idę sobie tak powoli, ale Unknown mógłby zmienić te drabinki, bo one mi się strasznie zlewają z lawą, tak tą fioletową, co nie? I mi jest trochę tak dziwnie. Czuję, jakbym miała skakać na tą lawę. Wow, i mi się to strasznie zlewa, ale mam nadzieję, że będzie gicior. Lecimy sobie. Serio, ja ostatnio totalnie nie mam pomysłów na odcinki z BlockStarPlanet, dlatego nagrywam jakieś pierdoły, po prostu to, co się da, to nagrywam. Także lecimy tu. Um, teraz tam, o nie! I ten tytuł będzie pewnie podobny taki, gdzie nagrywałam odcinek o Mikalo, także będzie taki odcinek, że X Unknown oszalał, bo on serio oszalał. Ja normalnie pewnie sobie myślicie, Talix, co ty gadasz, ten parkour jest prosty, ale <laughs> dla mnie nie jest prosty, jak wszystkie zresztą. No i byłam tak blisko, Jezu, nie wytrzymam. Dobra, widzimy się, gdy będę już tam, gdzieś na górze. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już sobie tutaj, tam gdzie przedtem zginęłam. Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile czasu mi zajęło, żeby do tego dojść, także lecimy sobie. Y, tutaj musimy, no i trafić trzeba w ten portal, dobra. Będę na pewno bardziej ostrożniejsza teraz. Co?
O kurde, jakie trzeba mieć szczęście, serio. Już miałam zawał totalny. Dobra, teraz tu musimy delikatnie przejść. Okej, wow! Dobra, udało się, no i mamy portal. I czy to będzie już meta? Błagam, mam dosyć tego parkura Unknowna. No, chyba jakiś żart, że jeszcze BlockStarPlanet mi zalagowało, no B S P. Dobra, udało się i... O co, come on? Um, spoko. Jest, dobra! Jezu, jak się ucieszyłam, jej. Dobra, moi drodzy widzowie, mamy metę, także udało nam się przejść pierwszy parkour od Unknowna. Lecimy na kolejny. Teraz weźmiemy sobie ten parkour, który jest właśnie chyba dla Mikalo bodajże, także lecimy, nie ma on jeszcze oceny. Także jak widać jest on pewnie dosyć trudny. No i dobra, o co tu come on? Y, tu. Okej. Okay. Trzeba wskoczyć tam gdzieś na bok, dobra. Także próbujemy znowu. Wiem już mniej więcej, o co come on tutaj, dobra. <laughs> Y, źle natrafiłam, muszę natrafić na, po prostu na tą ściankę czarną, a źle to zrobiłam. O tak, tutaj, dobra. Tutaj. Wow! Okej. Yy, I co? Okej, dobra, teraz tu. Wow! A nie! Dobra, prawie się udało. Yy, lecimy sobie oczywiście ponownie tutaj, ale niewiele brakowało, naprawdę. Idziemy tutaj. Ej, ale w sumie powiem wam, że nie spodziewałam się, że tak nawet... <laughs> Yy, że tak nawet dobrze mi pójdzie na początku, bo ja mam problemy z takimi parkurami, a jak widać, na początku dałam sobie od razu radę, także już wiem mniej więcej, o co tam chodzi, ale ja nie lubię tego typu parkurów strasznie, dlatego że nie umiem, nie umiem po prostu ich przechodzić. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłam za pierwszym razem, że mi się od razu udało tam przejść. Kurde, nie wiem, czekajcie, muszę to pomyśleć, jak ja to przedtem zrobiłam i się skupić, bo no ginę ciągle, a tak ginięcie yy, ciągle to też nie jest dobrze. Także idziemy na ściankę czarną. O Jezu! Jesteśmy na trampolinie właśnie, no i lecimy. Wow! No serio, tak się cieszyłam, że w końcu jestem na trampolinie. Tam jest mega ciężko trafić, bo e, trampolina jest strasznie, ale to strasznie blisko lawy, dobra. Ja zauważyłam, że jak gadam, to jak nie gadam, to lepiej mi się przechodzi parkury, dobra. Tu. No niestety się nie udało, nie wiem, czy mi się w ogóle to uda, ale chociaż jeden parkour już w tym odcinku udało się przejść, także taki plus. No i... No i lecimy sobie znowu od nowa. Tak ciągle będzie. Oczywiście no nie będę przechodziła ciągle tego parkura, bo to byłoby za nudne po prostu. Ale przechodzę to na telefonie, także myślę, że to jest jakaś tam trudność, bo zawsze dużo osób właśnie, czemu ty grasz na telefonie? Wow, umiesz grać na telefonie i tak dalej, także myślę, że jakąś tam trudność jednak mam. A, no kurde, czemu ja poskoczyłam teraz dwa razy? Nie wiem, nie czaję. Lecimy znowu. Tutaj. Tu, dobra. I tu trzeba tak... Aha, źle to zrobiłam. No i teraz skaczemy tu, dobra, okej.
Udało się, ale się przestraszyłam przez chwilę. No i co ja mam teraz zrobić? Aha, mamy chyba wskoczyć tam gdzieś na dół. Ej, boję się, strasznie się boję. Nie chcę zginąć, czekajcie, o co come on? E, mam chyba wskoczyć na tamto, ale nie wiem, boję się. Bo tamto logiczne, że nie doskoczymy, także dobra, widzowie, ryzykujemy. Tam trzeba było to zrobić, serio. Dobra, <laughs> znowu tutaj na trampolinie, okej. O nie, nie uda się. No, źle to po prostu odmierzyłam. Idziemy sobie znowu, w ogóle tutaj jest ze mną chyba Daria, także pozdrawiam tutaj. O nie! Dobra, nie udało się niestety, coś nie pykło. Lecimy od nowa, tak parę razy jeszcze, ale nie będę tego parkura nie wiadomo też ile przechodziła, bo jednak to jest męczące tak w kółko przychodzić ciągle, no to samo. E, także lecimy, ja ogólnie na telefonie jestem, właśnie jak widzicie, i to jest jakaś tam trudność jednak, ale dużo osób też mówi właśnie, że umieją grać na telefonie. Dla mnie to jest trochę trudne, ale znowu mamy... No nie wytrzymam. Okej. O, udało się, wow. Dobra, tam musimy lecieć na prosto, chociaż tyle wiem. Czy to się... Okej, udało się. Um, no i co teraz? Czy ja mam gdzieś tam... Wsk- Aha, tutaj, dobra. Co? No chyba umknął, no chyba umknął na coś. Jak? O nie. Dobra, udało się, wow. Tutaj. Ej, będę sztosem totalnym, jeśli to przejdę jako pierwsza, ale raczej tego nie przejdę jako pierwsza, bo dalej będzie ciężej. Czy są dwa wyjścia są dobre? O co tam chodzi? Umknął, co on zrobił? Raczej to jest dobre. Co? No chyba umknął na coś. Tam mam... Ej, a tam jest jakaś trampolina. Ej, o co chodzi? Nie wiem za bardzo, jak to przejść. A co... A, czyli dwie strony były prawidłowe. Przecież jak tam podsk- Aha, ja chyba muszę to przeskoczyć, ale wątpię, by to się, moi drodzy, udało. Nie, to się nie uda, nie ma szans. Ale dobra, próbujemy. Lecimy. No i mówiłam, że nie ma szans, dziękuję. Ostatnim już parkurem, bo normalnie nie wytrzymuję moje nerwy. Będzie to taki parkour, nie wiem co to jest, wygląda to strasznie, ma ocenę niemożliwą oczy- oczywiście. Także zaczynamy sobie z tym parkurem, już widzę, że będzie trudny. Dobra, trzeba ogarnąć najpierw, o co chodzi, także tutaj trzeba przeskoczyć. Um, tu, okej. Teraz tu, ee, aha, dobra, czaję. Trampolina, ten parkour wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo trudny, wow. Jak ja mam to ten... Ej, to chyba...
Ej, za wysokie to chyba jest. Ale nie no, w sumie ma ocenę, także no. Ej, ten odcinek jest serio totalnie dziwny, bo jakoś dziwnie przychodzę te parkury, no bo po prostu parkury Unknowna mnie doprowadzają do szału chyba jeszcze bardziej niż ten Mikaloxa. Co przechodziłam parkour Mikalo, to mnie normalnie po prostu też irytował, ale ten parkour to już w ogóle mnie irytuje, ten, te unknownowe parkury są po prostu strasznie irytujące. Może nie wiem, na live będę przechodziła te parkury, bo wtedy się aż tak nie wkurzam. Poprzechodzimy sobie parę razy ten parkour też, żeby odcinek oczywiście nie trwał no nie wiadomo ile. No jejku, muszę się skupić i trafić na tą trampolinę. Dobra, czekajcie. Idziemy sobie tutaj, muszę się skupić, dobra. Przeskoczyć, teraz tam trzeba. Przeskoczyłam to. Teraz... Kurde, myślałam, że mam być tak proste, zapomniałam, że tam mam się nie ruszać. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Y, tu. Y, okej. Teraz trzeba przez skok, dobra, który się udał na szczęście. Y, no nie, <laughs> no nie wytrzymam. Dobra, widzowie, ostatnie podejście, jak teraz zginę, kończę odcinek. Zginięcie zależy od końca odcinka. Zginęłam także, moi drodzy. To byłoby też na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. On totalnie nie miał sensu, bo ciągle ginęłam. Jak chcecie drugą część, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!